Raz, dwa, Freddy już cię ma. 3, 4, zamknij dom na spusty 4. 5, 6, zamknij się w komnacie swej. 7, 8, nie zaśniesz przez dni 8. 9, 10, krew twoja daleko się niesie. Ale popłynąłem, co? <laughs>
Catherine.
Cześć figurkowcy, drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku unboxing i recenzja figurki w skali 1:6 od Sideshow. A jest to Koszmar z ulicy Wiązów, Freddy Krueger, więc przystąpimy do unboxingu tej oto figurki. Oczywiście tak się prezentuje hardbox Nightmare on Elm Street. O kurczę, nie ma Fredka. No jasne, bo on już czeka na was w waszych koszmarach.
Your worst nightmare.
Standardowo do Freddy Kruegera i figurki w skali 1:6 jest dodana podstawa. No podstawa nie zachwyca totalnie. Nawet nie ma kolorowego logo. Jest druga wymienna dłoń ze szponami. Szpony są metalowe. Jest dość fajnie odwzorowana i zrobiona ta dłoń. I widać to, że one są metalowe, bo się fajnie mienią nawet. Wymienna dłoń piącha i wymienna dłoń z takim o no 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 no, tak. <laughs> Jak ktoś lubi palcem pokazywać za dużo, to można sobie tą dłoń ustawić.
I oczywiście head sculpt Freddy'ego, który może nie jest tragiczny, nie jest zły, jak na sideshow nie jest zły. Wykonanie jest takie, jakie jest, <laughs> jak widzicie. Zresztą dużo osób ma tego Freddy Krugera, ale ja go kupiłem tylko dlatego, bo zawsze marzył mi się Freddy Krueger taki naprawdę dobrze odzwierciedlony. I mam sentyment do tej postaci, bo pamiętam, jak za dzieciaka mój tatko mnie straszył <laughs> tą oto postacią. Nawet mu pokazywałem tego Fredka, to mi sam podpowiadał, jak go mam pozować. I stąd zakupiłem taką głowę, która jest dużo lepsza. Przede wszystkim do Roberta Englunda jest bardzo podobny. Malowanie jest lepsze, no i no sculpt, tak, no to jest Fredek, tak, do niego jest również w zestawie kapelusz, zresztą zobaczcie sobie porównanie tej głowy, a tej. Przede wszystkim tutaj malowanie przy tej customowej głowie to sami widzicie, że on się świeci, tak, że on jest taki, te rany jakby były takie, nie wiem, no takie obślizgłe, tak, jak to u Freddy'ego. Sweter również został poprawiony, żeby wyglądał bardziej jak filmowo. A kapelusz to już jest. O. W kapeluszu prezentuje się jeszcze lepiej. Można go różnie sobie ustawić, tak? I to jest skala 1:6. I jak na 1:6 no jestem bardzo zadowolony, bo te fredki w większych skalach są różne. Niektóre są lepiej zrobione, niektóre gorzej, ale sami wiecie, jak ktoś się interesuje i śledzi, to tu widać, no widać to podobieństwo według mnie. No tak się Freddy prezentuje w całości. No wiadomo, jest to mniejsza skala, ale niekoniecznie wygląda on gorzej. Oczywiście figurka jest artykulacyjna, ma bardzo dużo punktów ruchomych, tak, fajnie jest odzwierciedlona jego sylwetka, szczupły, długi, szyja długa, tak, jeśli chodzi o Krugera.
Druga wymienna dłoń z pazurami, z tą rękawicą. Też również są to pazury metalowe. Figurka mierzy około 32 cm wysokości. Oczywiście jeśli chodzi o artykulację, to wiadomo, ręce się ruszają, barki, góra, dół, bok, w łokciu się zgina, nadgarstki, no to pegi, wiadomo. W tułowiu się zgina, lewo, prawo, głowa również dół, góra, boki, lewo, prawo, stopa w kolanach się również zgina, tak, nogi. Szpagatu co prawda nie zrobię jak Van Damme, ale z tą artykulacją można go naprawdę bardzo fajnie pozować.
I tak, to jest diorama, którą wykonał dla mnie Marcin Starzycki, którego pozdrawiam. Praktycznie zrobił ją tak, jak ja chciałem. Jest piec, jest wystająca rączka, która trzyma się tych krat. Jest podświetlenie w środku żarzącego się węgla drzewa, tak? Tam się pali. No i jest gwóźdź programu Fredek. I teraz to wygląda, tak? Jestem bardzo zadowolony z tej pozycji, z tej całej bazy. Baza to jest to styrodur, elementy metalowe, drewniane, wszystko połączone magnesami. Na samym spodzie jest tu blacha i siatka metalowa. Tak się to całościowo prezentuje. Fajnie, bo baza z tyłu też ma skulpt tej ściany. Idą tutaj w ścianie rury. No jest w klimacie Koszmaru z ulicy Wiązów. Nawet choćby po samym kolorze to widać, tak? Do na pewno zestawu w przyszłości dołączy również Jason, też klasyczny. Jeszcze się nie zastanowiłem, z której części, z part 3 czy z part 4, ale na pewno będzie to Jason jeszcze zanim stał się tym niezniszczalnym zombie, morderczą maszyną, żeby uzupełnić sobie właśnie ten secik Krugera i Jasona Voorheesa.
Tak, widzicie, tam są rureczki, są zawory, są pokrętła, ruszta, tak. Malowanie pieca jest na bardzo wysokim poziomie, tak. Tutaj dla Marcina naprawdę wielki szacun i ukłon, bo zrobił kawał dobrej roboty. I to nie tylko piec, bo to całość, tak. Widzę, że to jest pordzewiałe, że to jest stare, że tu nikt nie wchodził prócz Krugera, który wiadomo robił rzeczy, jakie robił. Więc czapki z głów. I tak to się wszystko prezentuje. Jeszcze na sam koniec tutaj jakieś wycinki z gazet i nie mogłoby zabraknąć Elm Street tablicy, tej słynnej ulicy Wiązów. I figurkowcy i drodzy widzowie, jeżeli chcecie mieć spokojne, nieprzespane noce, żeby was nie odwiedzał Freddy Krueger w koszmarach, jak to było w tej wyliczance: raz, dwa, Freddy już cię ma, 3, 4, zamknij dom na spusty 4, 5, 6, zamknij się w komnacie swej, 7, 8, nie zaśniesz przez dni 8, 9, 10, krew twoja daleko się niesie. Ale popłynąłem, co? <laughs> Ale no tak jest, jak ktoś jest fanem i się jara czymś, to tak jest. Więc jeśli nie chcecie mieć koszmarów, to razem z Freddym Kruegerem zachęcamy do polubienia tego materiału, subskrybowania naszego kanału. Zostawcie miły komentarz na temat Freddy'ego Krugera. Również zawsze są cenne wasze uwagi, krytykę również znosimy, bo to jest również dla nas ważne i też nam pomaga zmieniać różne rzeczy, które, nie wiem, źle robimy. Zachęcamy również do odwiedzin naszych grup na Facebooku, TikToku i Instagramie. A my widzimy się już w koszmarach, nie w koszmarach, w następnym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, piątka.